Wszystkim witam was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Darktiger DPG, a tu jest kolejny odcinek Zagrajmy razem Angry Birds Epic. Zaczynamy naszą serię. Serię dawno jeszcze nie było. To więc zaczynamy. Zaczynamy naszą serię. No to najpierw dobierzemy nasze postacie. Zobaczmy, kto się przyda. O! Lex bardzo się dał potężnego maga, to więc bierzemy. Bierzemy też Bluesa na Elite, albo lepiej w bombę. Jeszcze zamraża wszystkich, jeszcze jak się zamrozi, to oponentów nie będzie to zbierać. No to ruszam dalej. Nawet zniszczmy tego giganta. Bo tego bruta to nie będę zbytnio krył, bo jakby to paladyn przejmie wszystko na klatę. Dobra. Nieźle, nieźle teraz. Dobra, 230. A mój ma. Dobra. No to tak. Dobra, jeden padł. Dobra, i lecimy dalej. Dobra, już parę hitów i będzie po nim. Okej, dobra, dostał krytyka. Dobra, teraz kolejna fala. Po prostu brałem na Elite, bo na normalnym chyba pewnie byłoby zbyt łatwo. To damy radę. Zobaczmy, ile ma damage'a nasz wróg. No nieźle. Okej, bomba. No i jeszcze jedna bomba. Dobra, bezpiecznie albo możemy dwóch zdjąć. Pod ile ma damage'a, to nie. Dobra. A ile ma. Dobra, da sobie radę. No i zrobiony. No i pięknie. Mamy lody o smaku giganta. Dodatkiem banana. No to nieźle. A spokojnie damy sobie radę. Okej, kolejny naparcie gigantów. Oni aktywują się przez 3 tury.
Spokojnie, nie ma biedy. Już od Tresura Huntersa, ale niestety nie mam. Będzie go nie dropnąłem. Dobra. Paladyn bardzo dobry. A, spokojnie, mam mnóstwo HP. Dobra. Okej, dam sobie radę. On ma jeszcze odporność. A, mogłem, wypadałoby ochronę. Ale dobrze wiecie, że paladyn jest bardzo wytrzymały. Więc spokojnie da sobie radę. Okej, ma jeszcze szaman. To więc klasycznie zmasowany atak. Jakby co, bo on bierze hurtowo. A myślałem, że będzie lód o smaku szamana. Dodatkowym lodem. O, jeszcze wyciągniemy z wnioski. Teraz to niestety przyda się HP. Mądry Polak przed szkodą. Dobra, dostał trutkę. No dobra, spokojnie. O, jeszcze jedno uderzenie trutki i będzie po nim. Bierzemy jeszcze jeden pocionek. Idziemy dalej. Dobra, teraz boss. Dobra, właśnie jeden strzał może położyć naszych kompanów, to więc musimy na niego uważać. Jak zwykle paladyn bierze na klatę. Okej, dobra. Okej, dobra, teraz na czeka leci. Dobra. Niech dostanie to, bo to będzie. Jeszcze kilka potionów. Teraz zagrajmy defensywnie. No i teraz mamy lody o smaku wielkiego giganta, o smaku arbuzowym.
Niszczycielskie ataki. Okej. Spokojnie jeszcze czerwony wytrzyma. Teraz trzeba się healować. No i rapa tam, no i już właśnie już leci stąd. No i pokonaliśmy. To była elitę. Tak jest. Hajs teraz, no niestety nam nie wypadło dużo hajsu, ale nie martwmy się. Przynajmniej pograliśmy, pokonaliśmy bossa. No, tych dungeony chyba spiny nie są aż takie dobre. Wystarczy, że możemy chyba spiny jednego ptaka stracić co najmniej. Też mi się zdarza, gdy stracimy jednego ptaka. Dobra, nie będziemy rejtować, bo to szkoda czasu. Znowu musiałbym włożyć od nowa. Okej, coś jest muszeleczka, zobaczmy, co wyleci. No, takie spoko. No, spokojnie mogę zrobić sobie papryczkę chili. Dobra, to kończę. Na razie, cześć, pompa, dajcie lajka i suba. Na razie, cześć.